Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będą szoty z live'a Kondzia, a inaczej It's Conard Gaming, gdzie grał mecz o diamenta w zakładzie o pięćdziesiąt złotych, że go wbije do końca miesiąca, i mu się to udało. Zapraszam do oglądania.
Na, na tym, na live i świecę robię, jak mi się uda. A nigdy nie robiłem, bo nie umiem. Ja pierdolę. O tak będzie kurwa robione.
Dobra, obstawiam, obstawiam na Betclicu, na Betclicu, obstawiam te.
Dobra, panowie, lecimy. Nie, albo nie, czekaj. Czekaj. Dobra, tak możemy kurwa grać. Lecimy kurwa. To jest dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych kurwa.
Toster. dwadzieścia pięć złotych.
Się uda.
Siemandero, a to hajs ja malego pepsi.
Siema Toster. Szotuj to, szotuj tego live'a, szotuj tego live'a.
Au! Dobra.
Ko, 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 euro spoko, piłka leci, head wysoko.
Dobra, z strony komentator bardzo tutaj.
Ko, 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 euro spoko, piłka leci, head wysoko.
Zamknij ryj! A z tej strony komentator bardzo...
Kurwa! Chuju!
Dobra, tutaj.
Kurwa, dobra.
Oj. Lewy jeden zero, piękna bramka!
Chuja, Polska gola.
Nie! To nie było dla Polski, czekaj. To problemy komentatora.
Ko, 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 euro spoko.
Dawaj, sędzio. Lewy!
Jak kurwa Polska rady nie da?
Polska gola! Polska gola! Polska gola! Polska gola!
Wypierdalaj.
Oj, tutaj problem w polu, w polu karnym. Te problemy. Dobra, lewy już wyratował, teraz będzie, będzie kontratak. Dobra, jednak kon... Dobra, jednak tyle było z kontrataku chyba. Czekaj.
Jest! jeden zero!
Albo dobra.
jeden jeden!
Tak jest! Piątek! A od, od asystu Lewandowskiego bardzo dobrze. Piątek, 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 piątek.
Piątek, piątek, piątek!
<laughs>
To są kurwa lepsze trybuny niż na polskiej reprezentacji.
Dosłownie ty!
Wygram jeszcze tego diamenta, zobaczysz, Kubuś.
Dobra, tutaj.
Wygram to jeszcze.
Mm. Tutaj.
Gol! Nie! Ty chuju! Dobra, to jest zjeb. To jest zjeb. Spokojnie, stoimy w bramce. Wypierdalasz.
Ale właśnie to nie będzie.
Czerwoni! Gol! Kurwa!
Polska!
Dwa jeden!
Polska! Polska! To nie! To lewy, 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 lewy.
Lewy, lewy, lewy! Polska gola!
La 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 lewy.
Hen wysoko! Koko, koko, euro spoko! Hen wysoko!
Teraz, teraz żeby Polska wygrała,
Trzy jeden! Kurwa nie!
teraz żeby Polska wygrała, Polska musi grać na czas, albo
Na czas, kurwa, dwie minuty do końca, na czas! O kurwa.
no
Polska to... To jest gol! To jest on gol! Kurwa. Ej, gardło mi siądzie, nie? Gardło mi siądzie, co jak chuj.
i też gardło, i gardło ten boli.
Już mi kurwa siada.
Piątek!
Gol! Ty chuju.
Lewy! To lewy! To jak tak się stało?
Lewy kurwa ma chujową formę dzisiaj.
Lewy brak formy.
Dobra.
Jak z Realem. Lewy, teraz! Nie! Mbappé to przyjął, ty.
Wypierdalaj Mbappé, chuj ci w dupę. Gol! cztery jeden, trzy jeden!
Lewy, lewy, lewy lecisz! Teraz lewy! Tak jest!
Koko, koko, euro. Wyszedł, wyszedł diament, nie!
Lewy!
Trzy diament! Koko, koko, euro, spoko!
Lewy, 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 lewy,
Diament jest kurwa, diament proszę! Diament! Yes!
Nie!
Jest diament! Diament! Chuj ci w dupę, pięć dych dajesz, szmato! Się zaczyna.
Jakie pięć dych?
Ja pierdolę.
Jakie pięć... Ja, jakie pięć dych ty?
Bo ja miałem zakład, jak piję do jutra diamenta, daje mi pięć dych. Ja pierdolę. Ej, sąsiadka kurwa puka mi to drzwi.
A jutro będziesz miał live'a? A jutro będziesz miał live'a? Kondzio?
Cały czas mam live'a. Dzwonimy do Jakuba na streamie, cicho.
<laughs> Ale on ci wisi pięć dych, ty. On ci pięć dych wisi.
On nie wyśle pięciu dych, on ma wysłać... On ma wysłać siedem dych. Donatem jak chce. Bo to jest prowizja jeszcze, kurwa. Cicho. Jak się z tym czujesz, że wbiłem diamenta?
No jestem na streamie przecież.
Nie jesteś?
No,
To se zobacz.
no cały czas jestem.
A cały czas jesteś, no jak się z tym czujesz?
No, <laughs> no się czuję.
Ja ci mogę jedną grę zagrać na diamencie teraz, jak chcesz jeszcze. Dobra. No a jak się z tym czujesz, że wbiłem i że dajesz mi pięć tych? Dobra, możesz donatem wysłać, ta prowizja obejmie to, że mi przedłużyłeś do końca września. To możesz mi donate'a wysłać pięć dych.
Mhm.
A kiedy mi wyślesz?
To macie.
Zobaczysz? I po wypłacie.
Mhm.
Dobra, na razie. Ale podkurwiony siedzi. Ale siedzi podkurwiony. Dobra widzowie, to będzie koniec streamka. To będzie koniec streamka, bo diamenta oczywiście wbiłem. Diamencika wbiłem, widzowie, także to będzie koniec streamka. Bardzo dziękuję, że byliście. Nie wiem, kto nawet był. Nawet nie wiem, kto, kto co. Kto był, ale myślę, że myślę, że wszyscy oglądaliście, bawiliście się <laughs> bardzo dobrze. Także Także co? Także ja bardzo dziękuję. Z mojej strony to tyle. Z mojej strony to tyle. Ja wam jeszcze powiększę kamerę.
Koko, koko, euro spoko. No, także co? Z szalikiem Polski. Oczywiście wygraliśmy. Polska moc. Czekajcie. Polska moc. Polska moc, proszę państwa. No. Kurwa. Cfelu. Także co? No także tyle, no. Dzięki bardzo za streamka, widzowie. Bardzo się świetnie bawiłem. Jest diament. O Jezus. <clears throat> Jest diament, widzowie. A B B. Ja pierdolę. Dziękuję bar- wam bardzo za tyle wkurwiania się na teammateów. Tyle wkurwiania się na teammateów. Tyle, kurwa. Tyle wkurwiania się na... Czekajcie, ja wyłączę aż muzykę. Ja aż muzykę już wyłączę. Całkowicie ze streama całego. Ja wam coś powiem. Tak prosto od serca ja wam coś powiem. Na zakończenie tego live'a ja wam coś powiem. Tylko poczekajcie, ja sobie zmienię <clears throat> rozdzielczość kamerki. O ile mogę. Konfiguruj wideo. Anuluj. Rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. O. Dobra. Nie to. O, to. Dobra. <clears throat> Powiem wam tak coś. Mm. Powiedzmy, że od serca i też nie. Jak czułem się wbijając diamenta, co się działo. Powiem wam tak. Żeby nie było, że tu ktoś kurwa stoi, to jest mikrofon. Tak, ja tylko oddalę, no. A chuj ci w dupę. Mm, nie wam oczywiście. No to tak. No ogólnie, no to co? Mogę wam powiedzieć tak. Bardzo dużo było wkurwiania się, jak sami widzieliście, na streamach, czy to nie na streamach. Mm, wkurwianie się powodowało takie wkurwienie u mnie, że pierdolnąłem biurko z tej pizdy. Komputer się zatrzymał.
I nie chciał wstać. Musiałem wszystko wyjąć, wydmuchać, podpiąć, dopiero się włączył. Czyli wyjąć i włożyć, żeby wszystko zresetować. Żeby cały BIOS się zresetował, wszystko. Dopiero się włączył. Hmm, musiałem jedną rzecz w BIOSie zmienić i potem już normalnie działał. Eee, ogólnie przez całą drogę z platyny do diamenta byłem ostro wkurwiony. Ja już, ja już, ja już wiedziałem, że dzisiaj się to nie nadarzy, tak? Ja już wiedziałem, że dzisiaj to nie jest ten dzień, w którym wbiję tego diamenta, lecz okazało się, że to jest ten dzień. I wbiłem diamenta, tak? Czekajcie, bo to mnie wkurwia już, jak to pierdolę, o. Także przez całą drogę od platyny do diamenta było dużo wkurwiania się, dużo treningów. Przede wszystkim dużo treningów i to był naj, najgorszy i najbardziej wkurwiający i najnudniejszy okres w moim życiu, jaki przeżyłem. Z platyny do diamenta wbić. Powiedzmy sobie szczerze. Dlaczego? Platyna gra jak gówno, tak? Okej. Platyna gra jak gówno totalne. <clears throat> Są kurwa randomy z Arabii Saudyjskiej, albo kurwa z Chin, albo kurwa nie wiem z U S A, które wam popsują kurwa chęć grania, tak? Eee, wracając, no jest bardzo dużo ludzi, których kurwa w platynie spotkacie i są rozpierdoleni i raz wam się kurwa trafi na jedną grę jakiś dobry gracz. Eee, no i co, ja teraz będę trenował pod diamenty bardziej, żeby się ekspić i dalej wbijać, bo jeszcze mam takie wyzwanie od Jakuba, że do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego muszę wbić czempiona. Jeżeli tego nie zrobię, daję mu dwie stówy. Ja pierdolę, crazy, nie? Dobra, no to co widzowie? Koniec streamka, dzięki bardzo, to był naj, naj, najchujowszy okres po prostu, najchujowszy, o. Wbijania diamenta, nie polecam wam kurwa. Lepiej grajcie ze znajomymi, wbijajcie tego diamenta niż kurwa samemu, ja musiałem samemu, ale kurwa wbiłem. Dzięki bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia na następnych filmach, live'ach, kurwa nie wiem, TikTokach, nie wiem, cokolwiek, co mi wpadnie do łba. Także co, dzięki widzowie, dziękuję wam bardzo za tą przygodę, którą razem odbyliśmy yy, podczas, no, wbijania diamenta, kurwa, no. Wyślę wam jeszcze screena, w sensie wyświetlę tutaj na O B S-ie. Yy, muszę wejść tylko na Messengera. Diamencika wbiliśmy. Zapisz obraz jako diamencik. Dobra, tego diamencika se tu wklejamy do O B S-a. Jak możecie zauważyć, to jest mój screen, tylko że on jest niewyraźny, ok? Mamy It's Konard Gaming, awans do Diamenta jeden i Dywizji jeden. Mogę wam to jeszcze w grze pokazać, czekajcie.
Czekajcie. PogJump, ja wiem, że PogJump. Jest diamencik. Także diamencik jest wbity. Także, także co, diamencik jest wbity. Nie zwracajcie tu uwagę Golda na jedynkach, bo to ja, mój kolega jakiś ktoś, który jest moderatorem na moim kanale, grał se. Tutaj nie ja, ja, ja tego nie grałem. E, także co, także co, diamencik jest. Jest wbity, wszystko jest elegancko wbite. Dobra widzowie, no to co, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo, że byliście, że ktoś tam oglądał. Zajebista poddymka, bo ja sobie tego live'a zobaczę, muszę go koniecznie zobaczyć. Trzymajcie się i będą na pewno szoty, na pewno będą szoty. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie. Pozdrawiam Kubusia, który montuje mi klipy z najlepszych momentów. Pozdro Kuba. A ja se napierdalam kurwa wjebanego Pishurma. A jest godzina północ dwadzieścia. Kuba, podziwiam cię, że ty chcesz dla mnie to montować. Dziękuję ci bardzo. Kuba mi montuje tam klipy w ogóle. A ja, a ja sobie gram, kurwa. Czekaj. O, ja se gram, a Kuba mi klipy montuje. Także naprawdę szacun za to, <laughs> że tobie się chce to robić. Naprawdę.
Widzowie, teraz będzie druga część tego odcinka, gdzie Kondzio grał w G T A pięć, zapraszam do oglądania. Siema widzowie, dzisiaj będą szoty z live'a It's Conard Gaming, gdzie grał w G T A pięć. Zapraszam do oglądania.
Czemu ty, człowieku, idziesz na kucaka? No nie wiem. Dawaj mi to auto. Chodź tu. Trafiłem ją? Za pierwszym. Dawaj mi to auto.
Sorry, pal.
Aha, bo mnie w ogóle kurwa policja ściga. E, dobra, gdzie jest ta misja Trevora? Nie jestem Michaelem. Ja jako Michael mam jakieś misje? Nie mam! Ha, skurwysyny. Ja w Rocketa kurwa już nie zamierzam grać. Pierdolę tą grę. Jak mam takie gówno odpierdalać, to ja nie gram. Jak mam takie gówno odwalać, to, to ja nie gram. <clears throat> Nie chcę się uczyć, kurwa, no nie chcę się uczyć. Codziennie napierdalam po cztery godziny na mapkach treningowych i co mi przenosi, to że podaję przeciwnikowi na opena. To mnie uczy, to mnie uczą te mapki. No nic nie dają. Mi, na, mi dały to, że podaję przeciwnikowi na opena.
Where's this thing happening?
Down Grove Street.
Grove Street. <clears throat> Jedziemy na Grove Street.
We should drive by with
W G T A jest Grove Street takie jak z G T A San Andreas, czy to jest co innego? Tu była zawsze taka knajpa.
Any y'all hear about that M C Clip fashion M C Clip?
Te domki kojarzę. Tu nie było w ogóle uliczki.
We should care about that fool.
Tu był dom, ale go nie ma.
Man, nigga, I don't care about
Tu był tego ziomeczka dom. Czemu on se konia wali?
Janky.
I want a taste of the other side of the brick.
Now, you heard what your boy said, Tariq.
Siema na koniu, siema.
Give me the... Give me the... Back! Whoa.
What the fuck?
Did we ask for a key or a fucking ounce?
Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here.
You can't fucking hustle a hustler! Ah!
Co jest, kurwa?
We got to move.
Gdzie oni są wszyscy? A tam jest ich tylko czwórka. Gdzie oni są? Trójka. Czwórka. A to jest Trevor. To jakim cudem tam jest, to jest wróg? No celuję mu w heada, patrz. Nie strzelam mu w heada. Ej, dobra. Ej, no klikam! Ej, klikam, nie chce mi myszka klikać. Dobra, myszka mi nie chce klikać. Aha, bo mam się zamienić na Trevora, dobra, nieważne. No kurwa, cały czas mi się każą przełączać. No, możesz stąd wyjść? Ej, dobra, wyłączam to G T A zaraz. Przysięgam, ja zaraz to G T A... Zaraz, ja zaraz wyłączam to G T A, ja nie wiem co tu, co tu ten... Od nowa wszystko. Nie no, zaraz swoich zabijam, przysięgam zaraz. To G T A jest gorzej, dobrze mówił Hubert, to jest G, to G T A jest jakieś spierdolone. Tak samo pod F P S to G T A jest spierdolone. Już wiem, czemu tak mało F P S-ów mam w tej grze. Bo to G T A jest spierdolone po prostu. Się nie da ani ruszać, ani strzelać, ani nic. Nawet kurwa w rywali nie mogę strzelać. Jak ty kurwo żyjesz jeszcze? Tak, sześciu typa na mnie, no. A to jest mój, dobra, nieważne. No, w Rockecie to ja mogę mieć nawet tysiąc sto. Skąd? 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 No skąd? No patrz co za świnia. Patrz co za świnia. A ja mam pół serca B T W. No gdzie są tamci, jak tam nie ma ich? Head? To my mamy z policjantami jeszcze walić się na pyrę? Nie mam R P G, a miałem. To ja mam z nim zostać, czy co? No on teraz nie podejdzie pod tą górę, no nawet mi nie mów, że on nie podejdzie pod tą górę. No nie wiem, zastrzelcie mnie, no nasrajcie mi na ryj, błagam.
Rozdzielmy się i przyczajmy. No to ja już tutaj wysiadam. No i dobra, no i uciekam. Może więcej tych hel- helikopterów jeszcze tu na farmcie, co? Może jeszcze więcej tych helikopterów tu nawalcie. Chciałem sobie w G T A porać, to nie, kurwa, bo taborecikowi się zachciało, kurwa, kompa, o, żebym y, komputer mu ustawił, bo ma mało F P S-ów, to mnie, kurwa, trollował cały czas. Chuja ci następnym razem pomogę, kurwa. Już nigdy, kurwa, z tobą nie wejdę do rozmowy, taborecik, żebyś, kurwa, sobie to zapamiętał. Chuj ci do dupy. Będzie mnie, kurwa, Krej albo Kubasty uczył. Tobie, kurwa, chuj do dupy, cwelu. Pierdolony. Tak, ty mnie, kurwa, trollowałeś, śmieciu jebany. No i ten jebany debil, kurwa, Franklin nie wejdzie pod tą górkę. Chuj ci w dupę. Niech ci do ryja, kurwa, nasrają. <laughs> Przysięgam, kurwa. Nie chce mi się, kurwa, wypierdalać wszyscy. Co, kurwa, brak sygnału? Szmato.